Kierunek plus odległość, powtarzalność rzutów. Jeżeli chodzi o ten film, chciałbym go zadedykować Michałowi. Ostatnio tylko spinning, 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 więc ten film dla Ciebie, Michał, pozdrawiam. Michał jest jednym z widzów, którzy dołączyli już praktycznie 5 lat temu. Był pierwszym, może w pierwszej 50. Także bardzo szanuję jego zdanie, jego opinię i ostatnio wspomniał mi też, że wciąż czeka na film ze spławika lub z gruntu. Fiderek, koszyczek klasycznie, a ja mam ze sobą film z pozdrowieniami dla Ciebie, Michał, z pozdrowieniami dla Was wszystkich, ale z dedykacją dla Michała. Zaczynamy. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. Dzisiaj feeder, grunt, klasycznie Mikołaj, a ja z kolei mam ze sobą 6-metrową boloneczkę. Już w tej chwili wygruntowałem sobie miejsce, w którym będę łowił, żeby jeszcze bardziej podkreślić luz dzisiejszej wyprawy. Wszystko, co jest mi potrzebne, jak za starych czasów, jak za mało lata. Taką fajną opcję ogarnąłem sobie od Mikado, zobaczcie. Ciach, pach. Nie. Tutaj umieszam sobie zanętę, a jeszcze dodatkowo, gdyby była jakaś skarpa, tu akurat nie ma takiej potrzeby, jest linka, karabińczyk, można sobie to ładnie przymocować na lince na przykład, zrzucić do wody, nabrać tej wody bez kłopotu. Wszystko, co jest mi potrzebne, bez jakichś wielkich toreb, bez jakichś siedzisk, miliona przegródek ze spławikami, z haczykami, z innymi rzeczami. Tu i tak mam 4 paczki haczyków, obciążenie, fluorokarbon, który stosuję jako przyponówkę, bo to jest 0,16, wypychacz, łączniki do szybkiej wymiany, spławiczki. Ja używam takich do 3 gramów, tak lubię łowić, natomiast jeżeli przyjdzie opcja z bolonką na rzekę, no to w tym momencie będę używał i piątek, i szóstek, zależnie od uciągu. Puszka kukurydzy oczywiście musi być. Ile będziemy? 2 godziny? Z 2 godzinki. Zapraszam Was na film, zostawcie łapeczkę do góry. Zanęcę sobie tą miejscówkę, raczej taką zanętą, która będzie bardziej rozproszona. Zależy mi na tym, żeby szybko działała. Lorpio Magnetic, tym razem nie karaś, a płoteczka, ale będzie dopalona trochę. I dosłownie myślę, że tutaj na te 2 godziny, jeżeli wsypię takie 300 gramów, to w zupełności powinno wystarczyć. I tak będę chciał dosyć grubo zanęcić już od samego początku. Do tego pelet, to jest halibut 2 mm. Tu mam jeszcze spakowaną truskawkę 2 mm. Oczywiście zasada powinna być taka, że pelet powinno się osobno moczyć z zanętą, ale dzisiaj jest wędkarstwo lightowe. Nie jesteśmy żadnymi zawodnikami, to nie jest sytuacja, w której, nie wiem, jakoś lecimy na wynik. Chodzi o to, żeby miło spędzić czas. Będę w stanie zrobić z tego, co tutaj wsypałem, takie 5-6 kulek wielkości pomarańczy, tak to wygląda. Raczej deszczu nie będzie, ale nie ma też i słońca. Pogoda typu nito. Ni to słońce, ni to deszcz. Ale nie ma też wiatru.
Najgorszy jest wiatr. A co? Najgorszy jest wiatr. Jak jest zimno, a nie ma wiatru, to jest ciepło.
Słów parę o samej miejscówce i zarzucaniu zestawu dla osób, które oczywiście powiedzmy są nowe, jeżeli chodzi o wędkarstwo, uczą się. Ja myślę, że większość osób będzie to wiedziała. Obieramy sobie jakiś punkt, tak samo z gruntem zresztą, obieramy sobie jakiś punkcik po drugiej stronie brzegu, który jest jasny i klarowny. I dla mnie to będzie takie drzewko, nie wiem, czy będzie je stąd widać, czyli są dwa drzewa, trzy w sumie, takie większe, a jedno jest takie, no takie mniejsze, powiedzmy, urwane. I to właśnie na środek tej bramki, dokładnie to, tam gdzie to drzewo się znajduje, będę zarzucał zestaw, tak jak Wam mówiłem. O, czyli w ten sposób. I teraz druga ważna sprawa, której ja nie zrobiłem, ale mniej więcej będę wiedział, że to są takie dwie odległości wędki. Łowię na 12 metrze, jakby to powiedzieli fiderowcy, zawodowcy. Łowię na 12 metrze. Przede wszystkim obieramy sobie punkt po drugiej stronie, na niego rzucamy, żeby cały czas mieć kontrolę nad tym, gdzie ten zestaw ląduje. I bardzo fajną opcją, której ja nie robię, jest zaklipowanie żyłki. I w tym momencie po prostu macie, tak jak na feederze dystansowo, i stronę, azymut, w którą leci wasz zestaw, i z drugiej strony jest to odległość, na którą leci, czyli kierunek plus odległość, powtarzalność rzutów. Kule zanętowe, tak jak Wam mówiłem, też będą wielkości tak pomiędzy mandarynką a pomarańczą. I myślę, że spokojnie jestem w stanie z tej ilości zanęty, którą sobie tutaj przygotowałem, stworzyć takich kul około 6. W zupełności mi to wystarczy. Nawet się zastanawiam, czy przy dwugodzinnym łowieniu donęcać, ale zostawię sobie na ewentualne donęcenie może po godzinie. 4 takie kuleczki na początek. Na trasę, po której będzie zmierzał ten spławik, czyli
I reklama Sofii w filmie.
Tutaj jeszcze taka mała dygresja dla osób początkujących. Haczyk dobieramy do wielkości przynęty. Także jedno ziarenko kukurydzy na haczyku numer 2, no to nie jest najlepsza opcja. Jeszcze jedną rzecz tylko zrobię, czyli przesunięcie śrucin zdecydowanie wyżej. Chodzi tutaj o długość przyponu, czyli pomiędzy łącznikiem lub krętlikiem. Ta odległość do śrucin tutaj powinna być przynajmniej troszeczkę dłuższa, przynajmniej o 5 cm dłuższa niż odległość pomiędzy krętlikiem lub łącznikiem do haczyka, ponieważ to będzie przeciwdziałało splątywaniu się zestawu. Zwłaszcza ma to sens na rzece. I brakuje jeszcze tylko malutkiej śrucinki, tak zwanej sygnalizacyjnej lub sygnalizującej. O co chodzi z tą śrucinką? Bardzo prosta sprawa. Jeżeli zestaw jest położony w ten sposób i pierwsze śruciny tu się zaczynają, czyli ryba ma możliwość manewrowania naszym zestawem aż do tego miejsca i my tego nie widzimy. Jeżeli jest śrucinka sygnalizująca, sygnalizacyjna, to wystarczy, że podniesie tą śrucinkę albo ruszy, czyli automatycznie dużo mniejszy zakres, dużo czulszy zestaw się robi. Takie podstawy, ja myślę, że większość osób to ogarnia, ale dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z wędkarstwem, ze spławikiem, może się przydadzą. Śrucinkę sygnalizacyjną zrobimy sobie na 0,25. No i przetestujemy tą boloneczkę od Mikado, jeszcze na razie w takich warunkach wody stojącej, ale już niedługo na rzece. Także Michał, będziesz miał co oglądać. Gwarantuję Ci to. Na razie nie widać jeszcze żadnych ruchów na wodzie, ale myślę, że te rybki prędzej czy później się pojawią. I teraz tak, sposób zakładania na haczyk dosyć ważny, jakby na to nie patrzeć, ponieważ najpierw idą miękkie rzeczy, takie, które łatwiej ściągnąć, i dopiero blokuję czymś, co ładnie się tutaj będzie trzymało. I taką kanapeczkę, dwa białe robaki i kukurydza. Posyłam sobie właśnie na ten swój azymut w miejscu, które zanęciłem, i zobaczymy, co się wydarzy. Również bardzo ważna żyłka do bolonki. Mówimy tu o rzece. Ważna rzecz, nie powinna się zatapiać, ponieważ jeżeli będzie to żyłka tonąca, to automatycznie macie sytuację, że na rzece wszelkiego rodzaju wiry będą ją wciągały i tak dalej, i tak dalej. No tu woda stojąca, zobaczymy. Na ten moment czekamy za pierwszym braniem. Dawno nie byłem w takim klimacie, także spoko. Tobie też życzę tutaj na fiderku, żeby się działo.
Dziękuję, dziękuję.
I zobaczymy, może jakiś karaś będzie chciał zapozować do filmu, może jakiś karaś z parciem na szkło się tutaj zdarzy, a ja nawet mam pierwsze brania od razu na spławiczku. Ale być może będą to bardzo małe rybki, no zobaczymy. Widzimy się za chwilkę, jeżeli coś się będzie działo, to na pewno to zobaczycie. Bolonka, jak nazwa wskazuje, powinna być trzymana w ręce, dlatego też bardzo ważna, istotna przy bolonce jest jej waga. Bardzo ważna przy bolonce jest też waga kołowrotka. Na ten moment troszeczkę głębiej spróbuję. No i będę szukał tych ryb tak jak to jest możliwe. Gdybym miał drugą wędkę, to byłby to feeder i trafiłaby ona nie tak daleko od tego spławika. Może 10 metrów dalej zrobiłbym sobie dwa takie miejsca. Jedno feederowe do łowienia z gruntu i drugie troszeczkę bliżej tutaj pod spławiczek. Na ten moment dzisiaj akurat feeder u Mikołaja, spławik u mnie i na razie bez brań. Tego damy za oko, tego damy za ucho, tego damy za dupkę i tego też damy za... O. Jeśli tu jest chociażby jakiś krump, to powinien uderzyć. Branie, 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 branie. A ty się bawisz podbierakiem. Ale ci szarpało za tą szczytówę. Też tak spojrzałem dopiero teraz, bo zarzucałem spławik. No, panie. A ty się bawisz, a tam normalnie tak powiem ci, że dwa konkretne skubnięcia, takie fajne. Już dłużej uklei, nie? Minęła godzina, a ja się doczekałem skubnięcia na spławiku. Mikołaj pierwszą ukleja. Pierwsza ukleja dnia. Coś jest, coś tam się chlapie, panie. No. No i łowimy. <laughs> Ale jest. Całkiem przyzwoita płoteczka. Już możesz do wieczora rękę wąchać, wiedzieć, że byłeś na rybach. A ja co? A ja będę musiał sobie wyobrazić.
No tak to jest. Źle dobrana miejscówka. Się zastanawiam, czy nie łowić tutaj dosłownie 1,5 metra od brzegu. Czy nie byłoby lepiej. Tu. Tu. A grunt podejrzewam, że i dwumetrowy może tu być. No i się dużo nie myliłem. Wzało. No to jeszcze nie dogonię. Całkiem przyzwoita druga płotka. Za jak nie ma siły przytopić spławika.
To coś ładnego się wyłożyło.
Nie, taki patelniaczek. Sytuacja na ten moment. Ty dwie płotki i fajny leszcz. U mnie, nawet jeżeli są brania, to nie mają siły przytopić spławika. Znowu próbuję przytopić. Walczą, walczą z tymi robakami, ewidentnie. O! Jest kolejny? No jak? Już znowu ładniejsza ta płoteczka. Każda kolejna troszeczkę większa. To ja znowu tutaj zmienię trochę strategię. Cyk. Tym razem jeszcze wyżej gruncik i ziarenko kukurydzy.
Mniejszy haczyk zmienił.
Słucham?
Mniejszy haczyk zmienił.
No, przydałby się mniejszy haczyk, to prawda.
No to zmień.
Nie.
Co? Ja obstawiam, że mamy za dużo na tym feederze.
Ja mam dziesiątkę, a spokojnie mógłbym mieć czternastkę. Ale w końcu wstrzelę się w miks pomiędzy gruntem a przynętą i się zacznie.
Bardzo ładna. Nic więcej nie powiem. No i co? Co jest z wami, kurwa? Coś tam się chlupie, coś pluska. Skaczą nad żyłką. Jedyne co, to zaczyna mocniej padać. Słuchajcie, kończymy ten film. Nie udało mi się nic złowić, mam 2% baterii. Mikołaj połowił troszeczkę, byliśmy półtorej godziny w sumie, więc całkiem nieźle. To tu spławik jak zaczarowany, dodatkowo zaczyna padać. I raczej nie przystanie. Gratuluję. Są ryby na filmie dzięki Tobie. Będę kończył, jeżeli wybieracie się również na ryby, to oczywiście połamania nad wodą.